Jak tam, gotowa jesteś na bieg?
Polskiego, ale nie tylko.
Tak, tak, tak.
Można będzie też sobie zrobić grawer na pamiątkowym medalu, także
O, poczekaj, tu.
Jest energia?
zostańcie z nami również o dwunastej trzydzieści, kiedy będziemy e, nagradzać tych e, najszybszych.
Tak, tak, jest. Jest, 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 jest.
Wtedy rozpocznie się ceremonia dekoracji.
Cieszysz się, że razem ze mną biegasz teraz?
Cały czas ta długa, gruba fala wybiega e, właśnie aleją Jana Pawła w
Bardzo się cieszę, że, że, że z tobą biegam, że nie sama.
Jaki czas będzie na dziesięć kilometrów?
kierunku całej pięknej trasy dziesięciokilometrowej, o której wspominał Marcin przed chwilą.
Oj, poczekaj, poczekaj, nie mogę wyłączyć.
Także cieszymy się, że jesteście.
E, Myślę, że godzina dziesięć minut,
Chociaż jak widzę, niektórzy tak wybiegają, a niektórzy takim
Godzina dziesięć
bo ja, ja
spacerkiem sobie rozpoczynają ten
minut.
nie, nie umiem szybko biegać.
bieg, więc może po prostu nabiorą tempa na trasie, a może po prostu postanowili się przejść, a przy okazji poświętować z nami
Ja na maratony raczej się zawsze szykuję. Dla mnie to jest za szybko, dziesięć kilometrów. Za krótko.
Za krótko.
święto niepodległości.
Tak.
Każdy powód tak naprawdę, żeby być tutaj razem z nami
Maratony są lepsze.
E, Tak, bo wtedy się lepiej, cie, le, lepszą mam satysfakcję, tak?
dzisiaj jest dobry. Najważniejsze, że jesteście, że są uśmiechy, że jest dobra energia.
Bo dłużej się biega i, i nie kończy się się tak szybko.
No i do zobaczenia. Utrzymajcie tę energię nie tylko na cały ten dzień, ale też na
A fa- fajne koszulki przygotowałem?
Super, podobają mi się, tak.
kolejne dni, kolejne tygodnie. Biegu wcześniej rozgrzewka, wcześniej
Na ile lat się czujesz?
Ja
tutaj też się przed tą sceną pojawicie. No i ta fala
na dziesięć lat młodziej, co najmniej.
To ile?
jest też szczególna, ponieważ tutaj zobaczymy też
czterdzieści cztery? Czy młodziej?
Młodziej.
bardzo wielu żołnierzy, bardzo wielu ludzi
Na ile lat?
piętnaście lat do tyłu.
związanych z Wojskiem Polskim.
To ile lat?
Jest to już taka tradycja, że
Na ile lat się czujesz?
trzydzieści osiem.
żołnierze Wojska Polskiego z nami biegną po raz czwarty, a w tym
trzydzieści osiem?
Tak, myślę, że tak.
roku z okazji trzydziestu jubileuszu dziewiątego
Czyli warto być
E,
sformowania Dowództwa
aktywnym i zdrowo się odżywiać.
tak, energia jest wysoka, tak.
Generalnego Rodzajów Sił Zbrojnych dowódca generalny pan generał broni Marek Sokołowski zaprosił do udziału w biegu ze strefy dowództwa.